Jesteśmy w Ciechanowie na ulicy Warszawskiej. Pytamy naszych mieszkańców o to, co sądzą o obecnej sytuacji politycznej, o tym, czy Mateusz Morawiecki ma faktyczną szansę, żeby utworzyć rząd, czy jednak rządzić będzie dotychczasowa opozycja. Co pan sądzi o obecnej sytuacji politycznej? Myśli pan, że Mateusz Morawiecki utworzy rząd?
Tak.
Tak pan uważa?
Tak uważam.
Ale nie ma większości. To...
Proszę pana, większość już jest w tej chwili, bo mają 249 z tej koalicji, także nie ma sprawy. Morawiecki będzie na pewno prezydentem.
Czyli już wyłuskał.
Nie Morawiecki, o Jezus, ja mówię o Tusku, przepraszam, o Tusku.
A, no właśnie, bo to jest troszkę różnica. A, o Tusku, oczywiście, to właśnie, no to zmieniamy pytanie. To sądzi pan, że Tusk Oczywiście, no tak, bo to jest troszeczkę różnica.
No, przepraszam, przepraszam najmocniej. No, no.
Czyli uważa pan, że już
Tusk, tak, na pewno.
Tusk będzie, czyli wszelkie jakieś zabiegi Mateusza Morawieckiego są raczej...
Tak. Są, nie mają najmniejszego sensu, nie mają żadnych jakichś, nawet nie umiem się wypowiedzieć, bo to jest to, co on w tej chwili wyprawia. Wczoraj jak już to oglądali, on tworzy rząd. Z czego? W końcu nie mają najmniejszych szans. Tusk zrobił naprawdę fajną robotę, no i w tej chwili ma zagwarantowane w zasadzie 100%, że on będzie premierem Polski.
Się nie interesuję tak polityką, ale chciałabym, żeby wygrał PiS, żeby z PiSu ktoś tam wszedł do rządu takiego, wie pan.
Mhm. A to jest takie życzenie, tak? Nie sądzi pani, że tak będzie? Czy myśli pani, że jednak się uda może stworzyć?
No to, co się tutaj czasami słucham, co się dzieje w środkach masowego przekazu, to nie zapowiada się najlepiej.
A czy oglądał pan wczorajsze obrady? I przedwczorajsze?
Oglądałem i jestem oburzony. To, co się działo, to tamten Czarnek i ta reszta panów, jak oni się zachowywali, to szkoda słów. To tak nie powinno być.
Co pan sądzi o obecnej sytuacji politycznej? Myśli pan, że Mateusz Morawiecki utworzy rząd?
No podobno.
Podobno, ale to według jego własnych słów. Natomiast opozycja twierdzi inaczej, że no nie ma większości, więc...
No ale mieli go zdjąć niby, no, z premiera.
Mhm.
Chcieli wsadzić tego Tuska, ale ten Tusk tam nikomu się nie podoba.
Nikomu się nie podoba.
Co obiecał? Zdejmie trzynastki, czternastki. Matko Boska, ludzie, no. Toś ludzie biedują.
Zadajemy pytanie o sytuację polityczną w kraju. Czy premier Mateusz Morawiecki ma szansę utworzyć rząd?
Nie, mam nadzieję, że nie ma.
Ja mam nadzieję taką, że nie będzie miał.
Czy to ze względu na to, że nie ma większości w parlamencie, w Sejmie?
Znaczy, myślę, że tak i myślę, że już najwyższy czas, żeby odszedł.
Wie pani co, ja akurat tak mało się interesuję polityką, ale wydaje mi się, że nie. Że szkoda tylko tych ludzi, którzy głosowali na PiS. Szkoda, bo wydaje mi się, że nie stworzy.
Ja uważam, że tak. Skoro pierwszy raz mi się udało, dlaczego by teraz miał nie powtórzyć tego? Uważam, że tak.
Nie ma większości sejmowej.
No nie ma większości, ale widocznie się stara i uważam, że tak. Uważam, że koalicja powstała z tego, że kilka partii się razem złączyło, a PiS jako pojedyncza partia.
Mhm.
To tak na tej zasadzie, tak jakby na panią napadło czterech osobników. To jakim człowiekiem trzeba być silnym, żeby się obronić? A jednak pani by stanęła do walki.
Mhm.
Więc uważam, że Morawiecki da radę.
Że jednak się nie uda się przekonać ani Polskiego Stronnictwa Ludowego, ani posłów żadnych innych opcji.
Nie, chyba się nie uda. Wydaje mi się, że przyczyną tego to jest Kaczyński. To jest za stary człowiek, żeby rządził PiS-em i dlatego PiS stracił poparcie.
Mhm.
Mimo że wygrał, no ale niestety.
No tak, to nie ma, prawda, większości na tyle w Sejmie, żeby móc samodzielnie.
Nie ma większego. Wczorajszy dzień, jeśli pani patrzyła wczoraj na telewizję, to pani widziała, co się wczoraj działo.
Mhm. Mhm.
PiS stracił całkowicie poparcie, zresztą go całkowicie przegłosowali.
Mhm.
Ja akurat patrzyłam troszeczkę i także myślę, że
Jak pan ocenia postawę nowego marszałka Szymona Hołowni?
Jest bardzo wyważony. Nie dał się sprowokować. Naprawdę na te wszystkie zachowania wobec niego, jak się zachowywali, zachował się super. Także on jest naprawdę marszałkiem Polski.
Chyba mu nie wróżę <laughs> dobrego rozwoju, bo mi się zdaje, że dużo zależy od startu zawodnika, a ten start to raczej nie był według mnie jakimś pozytywnym, jeżeli chodzi o pana Hołownię.
A czy Szymon Hołownia jest pani zdaniem będzie dobrym marszałkiem Sejmu?
tak. Myślę, że będzie dobrym. Myślę, że dobrze, że dali mu szansę. To chyba człowiek będzie odpowiedni na odpowiednim stanowisku. No ale zobaczymy, proszę pani, no bo teraz to co my możemy powiedzieć?
Jak pani ocenia nowego marszałka Szymona Hołownię?
Znaczy, no dajmy mu szansę.
Jak usłyszeliście Państwo, mieszkańcy Ciechanowa mają bardzo różne opinie na temat, czy Mateusz Morawiecki jest w stanie utworzyć samodzielnie rząd. Niektórzy uważali, że tak, inni, że nie. Starali się te opinie uzasadnić. Niektórzy powiedzieli, że nie interesują się polityką, ale oni też są w naszej sondzie. Ciekawi jesteśmy, co Państwo o tym myślicie. Zapraszamy do słuchania, oglądania, a przede wszystkim do komentowania.